Witamy na budowie domu Przepiórka. Jak widzicie, projekt jest praktycznie skończony. Jest to przepiórka o tyle ciekawa, iż powstała według bardzo precyzyjnych wskazań klienta, który również jest budowlańcem. Aktywnie uczestniczył w procesie i projektowania, i budowy, czego efektem jest ten dopracowany dom. Jak widzimy, część elewacja jest mineralna, natomiast ozdobiona jest elementami drewnianymi. Charakteru nadają też na pewno ciekawe balustrady tarasu. No i sam fakt, iż taras jest dość duży. Dom jest dopracowany w każdym detalu. Państwo na bieżąco razem z nami korygowali pewne błędy, tak aby dom był jeszcze fajniejszy. Dom w całości jest ocieplony w technologii Steico. Ogrzewany jest, jak tutaj można zobaczyć, klimatyzacją. W środku ma również duży kominek. Dom na razie służyć ma jako dom letniskowy z opcją zamieszkania w niedługim czasie przez teściową inwestora. Pani Anna jest w środku. Możemy zajrzeć. Co prawda w środku do wykończenia pozostaje jeszcze salon, łazienka, natomiast widać przestrzeń, którą postaramy się Wam zaprezentować. Jak widzicie, mamy do dyspozycji całkiem przestronną część dzienną, salon z bardzo ładnym kominkiem. Kominek jest też wystarczającym źródłem ciepła, jest też przecież bardzo estetyczny, natomiast jako stałe źródło ogrzewania służy klimatyzacja. Jednostka jest zamontowana zarówno tu, jak i u góry.
Pod schodami znajdziemy praktyczny schowek na różne drobiazgi. Niewątpliwym atutem tego projektu jest duża wysokość wszystkich pomieszczeń i przestronność obu sypialni. Jak widzicie, można tu swobodnie postawić dwa mniejsze łóżka lub jedno duże i dalej czujemy się bardzo komfortowo. Dodatkowo w tym projekcie wstawione mamy trzy okna dachowe, przepraszam, dwa w sypialniach i jeden w przedsionku, co powoduje, że w całym domu jest naprawdę widno.